Dobra widzowie, ja wiem, że Doorsy i Rainbow Friends to bardzo gorący temat, ale wiecie też, że ja lubię testować różne nowe, dziwne gierki. You are trapped in your bedroom with friends, więc generalnie chodzi o to, że jesteśmy uwięzieni w swoim pokoju razem z przyjaciółmi. No i generalnie historia y, tak się tutaj zakreśla, że budzisz się w swoim pokoju i czujesz się nieźle, zauważyłeś, że drzwi się nie otwierają, bo nie, twoi przyjaciele też są z tobą w, w tym pokoju, jakimś cudem, okej. Sprawdzasz swój telefon, ale nie ma absolutnie zasięgu. Um, T V nie działa, jest tylko taki statyczny, wiecie. Twoi przyjaciele panikują i okej, okej, tutaj jeden z nich zemdlał. Patrzysz na zewnątrz i rzeczywistość wydaje się jakaś taka inna, nie możesz uciec. Czy jest to w ogóle jeszcze jakby real, jest to rzeczywiste? I wylądował. Jesteśmy w tym mistycznym pokoju, jesteśmy w tym dziwnym pokoju, w którym możemy coś... Ej, gdzie on zniknął? Tutaj był przed chwilą jakiś ziomek. O co chodzi? Dobra. E, widzę, że na zewnątrz możemy sobie popatrzeć, prawda? Jest całkiem nieźle tutaj generalnie. No wygląda to... Może nie, może nie wygląda to normalnie. Dobra, cofam co chciałem powiedzieć. E, dobra, zobaczmy tutaj. Mm, nadciąga mgła. Dobra, ej kolega, mógłbyś się posunąć? Ja bym tutaj chciał sobie poczytać. Dobra. Co my tu mamy? No halo, ja chcę to przeczytać, proszę, nie pchajcie się. Ile tu jest ludzi w jednym pokoju? Widzowie, to jest najgorszy koszmar w moim życiu. Jak tyle ludzi może być w pokoju, z którego nie ma wyjścia? To brzmi naprawdę jak jakiś koszmar, także zostawcie łapeczkę w górę, żeby w takim koszmarze nigdy się nie znaleźć. No chyba że chcecie się znaleźć, to możecie zostawić w dół. Dobra, e, sprawdźmy. W ogóle to jest tapeta z Windowsa i to naprawdę taka stara tapeta, matko. E, bed, bed, bedroom update. Tutaj mamy Hamptera, zobaczcie tego chomika, nie wytrzymam. <laughs> Jak mnie to bawi. Nie wiem, jak po prostu tak mam, że jak widzę tego Hamptera z tym nochem, mnie to tak bawi i moją dziewczynę, że nie mogę. Dobra, siadamy i wiek serwera. Cztery godzinki ma. No dobra, no za długo to tak naprawdę nie ma. dwieście ka wizyt, dobra, tutaj mamy jakieś trofea, wszystko pięknie, fajnie, ale co ja mam robić w tym pokoju? Tutaj można coś przeczytać, bo ale ktoś tutaj wchodził, zobaczcie. Okej. Dobra, myślałem, że mnie gdzieś tutaj zjadło, ale nie, no mamy tutaj, czy ja coś mogę kliknąć? <gasps> Ej, mogę kliknąć! Kliknąłem w jakiś klocuszek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, trafiliśmy do jakiegoś świata, gdzie są same errory i zobaczcie, mam shift locka chyba. Co tu się dzieje? <laughs> Co się dzieje w tej grze? O! Dobra, um, P C, dobra, czyli mamy blue screena, świetnie. Epic Game. Hello there. <laughs> Siemanko, witam serdecznie. Sprawdźmy, czy jesteś wart, ale czego wart? Co ty chcesz? Ej, dobra, to jest ten pokój w sumie, zobaczcie. To jest ten pokój, w którym przed chwilą byliśmy. Jest jakaś ciupaga w ogóle. <laughs> Nie wiem, to jest jakiś, normalnie jakaś siekierka. E, nie jesteś wart. Na pewno zastana- na pewno się zastanawiasz, ale nad czym? Nie, nie jestem wart bycia jego minionkiem. Świetnie. Nie wiem, kim jesteś, ale tam widzę coś ciekawego, więc... O nie, matko, prawie bym spadł. Dobra, tam widzę coś ciekawego, więc przejdźmy się. Czy ja mogę jakkolwiek tam jakoś dolecieć, czy coś? Nie wiem, no można by było zobaczyć, ale raczej nie. No wiedziałem. Jak, jak inaczej mogło się to skończyć? No naprawdę.
Do zobaczenia następnym razem. Ej, nie przeczytałem, co mówiłeś, sorry, ale nie, nie interesowało mnie to, <laughs> sorki. Nie jesteś wart, wyrzuciło mnie z gry? Totalnie? Co ja znalazłem w ogóle? Nie no, nie wierzę. Dobra, wracamy do pokoju. No i zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy do znalezienia. Ta szafka jest mega sassy i te błędy, nie wiem, nie wiem o co chodzi, naprawdę nie wiem. Tutaj ludzie coś piszą cool, ale co, co cool? O co chodzi? Co jest takiego niesamowitego? Na co wy patrzycie w ogóle? Nie wiem, stoją, patrzą w to okno i ja, ja nie widzę tam absolutnie nic specjalnego. Chyba że te nagrobki miałyby coś mówić. Ten jaką ma minę, zobaczcie, dopiero jakby, nie wiem, świat zobaczył. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Mogę teraz spać spokojnie. No ja nie, no nie wiem, kolego, nie wiem. Ja nie śpię spokojnie, dopóki nie otworzymy tych drzwi. W ogóle tutaj jest dziurka, zobaczcie, taka. Ten, jak to się mówi, wizjer. Czy tam Judasz, jak kto woli. <laughs> Ej, tutaj normalnie możemy jakoś zajrzeć? Nie, no nie możemy za bardzo zajrzeć, ale na przykład możemy sobie... Ej, tutaj jest ta poduszka. Tutaj... Amogus! Amogus! Dobra, znalazłem, to już mi wystarczy. E, tak, em, fire, okej. Czyli tutaj mamy generalnie nic ciekawego. Jakiś sub, sub, sa, sabakarajb. E, tutaj możemy coś przeczytać, tylko cały czas mi przeszkadzają. Mm, jakiś, e, jakaś podpowiedź. Dobra. No, weźcie się odsuńcie. Jakaś wróżka daje pieniądze dzieciom, ale czym jest ta wróżka? Ta zębuszka pewnie, za zęby daje. <laughs> Tak jak rodzice zawsze mówili. Normalnie wróżka zębuszka istnieje, widzowie, tak o. Ej, dobra, czy ja mogę tam... Ej, czekaj, bo ja mogę tu się wbić. Tutaj mamy jakieś akta, nie wiem, jakieś dokumenty, jakieś sprawy. Nie mogę, co tu się w ogóle dzieje? Czekajcie, czy ja mogę na przykład sprawdzić, o co tutaj chodzi? Nie no, oni się tak pchają, że tu po prostu nic się nie da zrobić, naprawdę, no absolutnie nic. Czy w ogóle coś tutaj jeszcze jest po tym, pod tym łóż... Ej, tutaj coś się świeci, dobra, dobra widzowie. Czy tam jest karaluch? Ue, paskudny. Dobra, sprawdźmy go. Mam achievement! Mały przyjaciel. <laughs> Dobra, no to jak przyjaciel, to go nie obrażam w takim razie. Ale mamy jakiś worek tutaj z pieniędzmi zdecydowanie. Jesteśmy w nowym pokoju, kolejnym pokoju, bo tamten z errorami był dziwny, ale tutaj wszystko lata w tym pokoju. Dosłownie wszystko po prostu lata i siemanko. Wiek serwera, no to już znamy. Tutaj statyczny telewizorek. Gdzie jest Humpter? Mnie ciekawi to. No, no, gdzie jest pan Humpter? Bo powinien tutaj gdzieś być. Teraz ta poduszka też lewituje. Czy ja powinienem jakoś wrócić, czy po prostu wyjść teraz z serwera? Nie wiem. Ktoś tam się tepnął jakoś. Czekajcie, czy ja nie mógłbym tutaj czegoś znaleźć pysznego? O, worek, dobra. Ej, do piasku jakiegoś mnie tepnęło. Co jest? Znalazłeś wskazówkę w torbie. Coś się zmieniło na podłodze. Okej. Tajemniczy druciany przycisk był również w torbie. Nie wiem, o co chodzi. Powrót do rzeczywistości. Oczywiście e, chcę wrócić do mojego pięknego pokoju. I coś się zmieniło na podłodze, tak? Ciekaw jestem. Tutaj ludzie stoją, więc tak naprawdę ciężko mi zobaczyć, co tutaj na tej podłodze by się zmieniło. Mamy też papier. No co za huby. Proszę ten papier tutaj wrócić do kosza. Humpter, powiedz mi coś, co mam zrobić? Chomiczku, co ja mam zrobić? Jestem uwięziony w tym pokoju, Boże, z jakimś dziwnym człowiekiem z chudą głową, patrzcie go, co jest? Nie wierzę, co tu się dzieje.
Dobra, ten tutaj czyta sobie ulotkę. Tam świrują, atakują ściany. Tutaj ludziom już totalnie odwala, widzowie. No po prostu nie wiedzą już, co mają robić. E, klikaj, klikaj, nie bój się, klikaj, klikaj. Nie, nie ma problemu. Dobra, i teraz tak. E, czy on... Ej, jak ty wy... Ej, co jest? Tam ktoś wyszedł. Halo, ja też chcę wyjść. Ej, on opuścił pokój. On jakby zrobił misję, wiecie, wykonał misję. E, co tutaj jest napisane? E, dobra. A to już znalazłem, czyli to jest z tą poduszką, że... Ej, to znalazłem bez podpowiedzi, spoko. Całkiem spoczko, bo wiecie, bez podpowiedzi to znaleźliśmy. Czy ja mogę coś tutaj jeszcze znaleźć? Bo wydaje mi się, że tak średnio cokolwiek tu jest. No nie wiem, będę klikał wszystko. Najlepiej w ogóle <laughs> ja nie mogę, Dragon Ball. Normalnie w tym, w Robloxie. Eee, y, dobra, jakby ta kanapa mnie wciąga, to, to nie jest dobry znak. Tutaj może coś na kwiatka wcisnąć, może coś tutaj. Ej, co tu jest? Tu kogoś widzę, halo. Coś tutaj jest. Zobaczcie to. Tylko ja nie mogę... A, nie mogę tam trafić. E, co tam jest napisane? Ej, ciężka sprawa. Dobra, nie, nie wiem. Naprawdę ciężko jest dostrzec cokolwiek za tą ścianą. Znaczy za tą szafą, ale coś tam ewidentnie jest. Więc e, nie wiem, który w ogóle jakby krok pokonałem. Pewnie dopiero pierwszy, bo zrobiłem tą poduszkę. Czy jak na tą poduszkę nacisnę i na przykład... A, i tutaj jest ten worek. No dobra, no to tutaj tak naprawdę byliśmy, więc nic nowego tutaj raczej nie znajdę. Chyba że w tej szafie... Nie, patrzcie, w tym razem nie ma tutaj cube'a. Totalnie nie ma tutaj kosteczki. No cóż, mogę wejść po prostu do tego worka i tyle. No ciężko też tutaj coś zauważyć, bo trzeba naprawdę dobrze się przypatrzeć i w dobrym punkcie kliknąć, sami widzicie. Także, no, ciężka sprawa. Tutaj też mogłem w sumie wbić, a spróbujmy może jeszcze raz, z tym, że tym razem spróbujmy coś zrobić, bo ja chodziłem i czekałem, aż, mi, aż on mi coś powie, ale może, może tutaj mamy czas, kiedy on gada na znalezienie czegoś, wiecie? I on wtedy sprawdzi, czy jesteśmy czegoś warci. Dobra, tutaj nic nie ma, może przejdźmy się gdzieś dalej, nie wiem, play, ignore, no niestety nic nie mogę zrobić, ewentualnie tam możemy przejść, albo... Czekajcie, szybki look, no nie widzę tutaj nic ciekawego, serio, totalnie. Mm, dobra. Czy ja jestem czegoś wart? Jeżeli nie, to po prostu skończy się odcinek i tyle, ale być może uda mi się coś tutaj zrobić. Nie wiem, to jest najdziwniejsza gra, w jaką grałem, naprawdę. Muszę chodzić i szukać jakichś dziwnych rzeczy. O matko, dobra, prawie spadłem. I tam stoi ten ziomeczek, patrzcie, tylko ja nie wiem jak zupełnie... No zupełnie nie wiem, jak tam do niego podbić. Dobra. No tutaj też nic nie zrobimy, to tak naprawdę sobie jest i tyle. Możemy kręcić się dookoła i nic nie zrobimy, dosłownie. On sobie stoi tam, o patrzcie, na samej górze I ja jakby, nawet jak go kliknę, to tak naprawdę nic nie mogę zrobić, także totalnie nie wiem, co miałbym tutaj zrobić. Nie wiem, naprawdę nie wiem, może coś w domku jest. Ej, coś tam jest napisane w sumie w domku. O nie, niedobrze, on mnie zaraz chyba zabije, nie zdążę. Patrzcie, coś tam jest. Nie, jak następnym razem? Nie, czekaj. A nie, to wiek serwera błąd. Dobra, nieważne widzowie. Nie wiem, o co chodziło w tej grze, ale to, to był odcinek z bycia zamkniętym w pokoju. Nie potrafię stąd wyjść. Musicie mi pomóc łapeczką w górę. Do usłyszonka. Siemanko, pomóżcie, proszę.